Cześć, witam wszystkich. Znowu Mini. Ciągle coś z Mini się dzieje. Że tak powiem, sporo przy nim jest roboty. Cały czas coś. No ale dobra, mniejsza z tym. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić chłodnicę klimatyzacji, bo też widziałem, że jest nowa. Też widziałem, że szukacie takie tematy. No tu nie działa klimatyzacja. Niestety, kompletnie pusta, nie załącza się, ale to było wszystko na sprawdzeniu szczelności. No i wyszło, że puszcza po prostu z przodu bąble szły, kurczę, no i trzeba to wymienić. Pokażę Wam to tak na szybko, jak to trzeba po prostu zrobić. Nie będę Was tutaj zanudzał, nie wiem, rozkręcaniem, bo to film będzie wtedy godzinę trwał i skręcaniem. Ja już to mam wszystko przygotowane, rozkręcone. Po prostu tak w skrócie Wam na szybkiego pokażę. Zadanie myślę, że bardzo proste. Każdy z Was sobie poradzi, nie ma problemu. Parę podstawowych kluczy i tyle. I lecimy z tematem. Słuchajcie, no to co, trzeba zdjąć na pewno przedni zderzak, tak? Śruby tutaj są od spodu, śrubki poprzykręcane. No i cały dół trzeba tutaj rozkręcić. Każdy znajdzie, tak, śrubki. W każdym razie zderzak trzeba odkręcić. Wiadomo, że tu jeszcze trzeba kosteczki sobie porozpinać od kierunkowskazów z lewej, z prawej strony. Jak już zdejmiecie zderzak, to trzeba zdjąć belkę. Belka też jest na paru śrubach tylko. Tu, tu i tutaj z lewej, prawej strony zdejmujecie sobie belkę. O, odkładacie to wszystko gdzieś. No i dobra, słuchajcie, to już jest na wierzchu wszystko. Jedna śrubka i tutaj gdzieś jest druga śrubka. Tutaj. Jedna, druga śruba, tylko dwie śruby. Kolejna od przewodu jednego, drugiego. Przewody sobie zdejmujecie. Mówię, to już wszystko jest po prostu przygotowane, tylko żeby to pokazać i nie zanudzać tutaj rozkręcaniem. Odpinacie, to już jak macie odkręcone, wyjmujecie i to wszystko. Dziękuję. W nowym zestawie na pewno będą nowe gumki, które tutaj sobie trzeba będzie pozakładać. No i to wszystko. Szybka instrukcja, że tak powiem. Wkładacie, wiadomo, trzeba skręcić wszystko tak, jak żeście rozkręcili. I tyle, no dzięki za oglądanie. Jak się podobało i pomogłem, dajcie kciuka w górę. Pozdrawiam, hej!